Jarosław Marek Rymkiewicz. Wtedy Atena. Wtedy ich źrenic Atena zerwała chmurę ciemności. Zaraz z dwóch stron im światło zabłysło. Homer, Iliada, przekład Kazimiery Jeżewskiej. <clears throat> Wtedy Atena zdjęła z ich źrenic dwojaką ciemność i oni tam zobaczyli istnienia straszną daremność. Po jednej stronie Troja, po drugiej wygięte okręty. To wszystko wchłoną szare, nierozpoznane odmęty. Daremność ognisk, które palili wieczorem na zboczu. Daremność twoich półżywych, twoich przejrzystych oczu. Daremność ścieżek, którymi schodzili z Gargarosu. Daremność morza i żagli ich i twojego losu. Wielkie, o wielkie żagle, coś jest w powietrznych sferach. Jeśli to jakieś bóstwo, to takie, które umiera. Daremność losu, gdy milknie i bierze cię za rękę i tylko Dionizos schodząc śpiewa ci swoją piosenkę. Do Jarosława Kaczyńskiego. Ojczyzna jest w potrzebie. To znaczy łajdacy znów wywzięli się do swojej odwiecznej tu pracy. Polska, mówią, i owszem, to nawet rzecz miła, ale wprzód niech przeprosi tych, których skrzywdziła. Polska, mówią, wspaniale, lecz trzeba po trochu ją ucywilizować. Niech klęczy na grochu, niech zmądrzeje, niech zmieni swoje obyczaje, bo z tymi moherami to się żyć nie daje. I znowu są dwie Polski, są dwa jej oblicza. Jakub Jasiński wstaje z książki Mickiewicza. Polska go nie pytała, czy ma chęć umierać. A on wiedział, że tego nie wolno wybierać. Dwie Polski. Ta, o której wiedzieli prorocy, i ta, którą w objęcia bierze car północy. Dwie Polski. Jedna chce się podobać na świecie. I ta druga, ta, którą wiozą na lawecie. Ta w naszą krew, jak w sztandar królewski ubrana. Naszych najświętszych przodków tajemnicza rana. Powiedzą, że to patos. Tu trzeba patosu. Ja tu mówię o sprawie odwiecznego losu. Co zrobicie, pytają nas teraz przodkowie. I nikt na to pytanie z nas nie odpowie. To, co nas podzieliło, to się już nie sklei. Nie można oddać Polski w ręce jej złodziei, którzy chcą ją nam ukraść i odsprzedać światu. Jarosławie, pan jeszcze coś jest winien bratu. Dokąd idziecie z Polską? Co się będzie działo? Oto nas teraz pyta to spalone ciało. I jest tak, że pan musi coś zrobić w tej sprawie. Niech się pan trzyma, drogi panie Jarosławie.
Baudelaire według Courbeta. Jaki brzydki, wyschnięta i pożółkła cera. I palce też ma żółte. On pewnie umiera. W palcach ma gęsie pióro, wyskubane pierze. Może coś nim napisze, lecz nie na papierze. Włosy brudne, zlepione i czaszka się poci. Oko żółtemu błyszczy, bo on wzrok ma koci. Na stole leży kartka, lecz niezapisana. On trzy noce w nią patrzy do białego rana. Kosmiczny wiatr porusza czarne oceany. Tam płyną niewolnicy, brzęczą ich kajdany pod pokładami odór ostatniej godziny. Śmierdzi krew, śmierdzą szare, żółte wydzieliny. Na czerwonych poduszkach pół leży, pół duma, życie lepkie i żółte, jak arabska guma. Pióro moje już nigdy ja cię nie zobaczę. I on oczy zasłania i w tę głębinę skacze.